Angielski z Eweliną. Cześć, dzisiaj będzie o owocach. Króciutko, zwięźle i na temat. Przede wszystkim powiem Wam, jak się wypowiada różne nazwy owoców, żebyście mieli tego jasność. A po drugie powiem Wam, w jaki sposób proponuję, żebyście sobie poćwiczyli z dzieciakami, jeżeli chodzi o dzieci, właśnie te różne słowa. Więc jak już wspomniałam, będzie o owocach, to jest apple. Z internetu ściągnęłam sobie takie oto fiszki darmowe, gdzie mamy różne owoce i podpisane są ich nazwy. Na sam początek oczywiście jest to bardzo fajne, jeżeli mamy obrazek i nazwę pod spodem. Później, jeżeli już troszeczkę poznaliśmy te owoce, to można odciąć nazwę i na przykład grać sobie w taki sposób, że odwracamy sobie karty i dopasowujemy owoc do nazwy. Ale ja jestem dużym fanem tego, że dzieci i właściwie dorosły człowiek też sam po prostu pisze i rysuje, więc jestem za tym, żeby narysować dany owoc i go podpisać osobiście, własnoręcznie, albo sobie samemu zrobić właśnie takie karty, gdzie rysujemy ten owoc i na oddzielnej karcie piszemy jego nazwę. Wtedy możemy też dopasowywać, a już mamy. Jesteśmy w trakcie rysowania, więc myślimy o tym owocu, później piszemy jego nazwę, to jest również powrót do, do tego, więc skojarzenia są po prostu szybciej, jeżeli chodzi o zapamiętywanie. I również e, jestem też za tym, żeby, uwaga, e, używać dużo kolorów i tak naprawdę nawet poświęcić trochę czasu na zapisaniu tego słowa. Możemy sobie go jakoś nawet ozdobić. E, no i też możemy zrobić jakiś projekt, na przykład, nie wiem, narysować koszyk i w, w nim nasze ulubione owoce. Więc to są takie różne projekty, które możemy sobie w każdym dniu po troszeczkę e, zrobić, po to, żeby wrócić do tematu, ale żeby to nie było nudne, że codziennie robimy to w ten sam sposób. Możemy raz narysować koszyk z owocami, raz narysować tylko owoce, co lubimy, ale oczywiście za każdym razem mówimy na głos tego owoca nazwę. No więc zaczynajmy. Tutaj mamy banana, czyli banan, kiwi, czyli kiwi, strawberry, czyli truskawka, grapes, winogrona, pear, to jest gruszka, raspberry, malinka, pineapple, ananas, orange, wiemy co to jest orange, pomarańcza i watermelon to jest arbuz, ostatnie apple, jabłko. Więc moi mili, żeby nie było nudno, Możecie sobie sami stworzyć taką kartę pracy, wyciąć kwadraty, rysujemy w każdym owoc albo w dwóch, w dwóch kwadratach ten sam owoc, więc możemy sobie go podpisać z drugiej strony i na przykład patrząc na owoc myśleć, jaka jest nazwa, odwrócić, sprawdzić, czy się zgadza. Ja jestem za tym, żeby to zrobić własnoręcznie, dlatego takie puste karty są świetne. Jak już zapewne wiecie, nie ma drogi na skróty, jeżeli chodzi o naukę języka i tutaj głównie chodzi o powtarzanie i używanie go po prostu w różnych sytuacjach, dlatego też ja, na przykład, kiedy uczymy się różnych nowych owoców e, i jest to nowy temat, wracam do tego, jaki, w jakim są kolorze, ile ich jest i po prostu dzięki temu, nie dość, że używam tego słowa, jakim jest owoc, czyli na przykład banana, watermelon, raspberry, strawberry, apple, grapes, pineapple, pear, to jeszcze używamy do tego koloru i możemy nawet wykorzystać te owoce, żeby sobie poćwiczyć matematykę, bo na przykład napiszemy sobie dwa banany plus trzy banany, ile to jest bananów, więc mówimy two bananas plus three bananas is five bananas. I to są takie mm, różne spontaniczne rzeczy, ale już utrwaliliśmy sobie kolor, już utrwaliliśmy sobie jakieś cyferki i utrwaliliśmy sobie nazwę tego owoca. Ponadto jeszcze tutaj są karty, które właściwie stworzyły moje dzieciaki. Ja narysowałam tylko im te owoce, bo to było y, tak jakby pierwszy etap, czyli ja, ja poddaję im takie puste karty jak y, kolorowanki i one kolorują. Y, wtedy określają, że to jest banan i on jest na przykład żółty. This is a banana and it's yellow. A kolejnym etapem będzie to, że sobie same narysują na przykład trzy wybrane owoce i podpiszą te owoce, jeżeli umieją pisać oczywiście, to już dotyczy troszkę starszych, na przykład pierwszoklasistów, to oczywiście polecam. Również robię takie ćwiczenia, że yy, na przykład rysujemy banana i obok tego tyle liter, ile, tyle kreseczek rysujemy, ile jest liter w tym słowie i dziecko podpisuje. Albo robimy sobie krzyżówki yy, i też z pamięci dziecko musi napisać nazwę, a jeżeli jeszcze to jest za trudne, jeżeli w pamięci nie ma tych nazw aż tak dobrze, to czasami daję takie, taką ściągę z boku, żeby sobie dziecko podpatrzyło, bo to też jest nauka, bo samo pisanie tego słowa w tej krzyżówce też dużo daje. <laughs> Już jako ostatnia część tego filmu to jest taka mała prośba do Was. Proszę o komentarze poniżej filmu, jeżeli jest coś konkretnego, co uważacie za yy, pomocne, a jeżeli coś jest takiego, co nie do końca Wam się podoba, yy, będę mogła wtedy się bardziej dostosować do moich widzów. A jeżeli są jakieś potrzeby osobiste, jakiś potrzebujecie, nie wiem, plan działania, czy plan yy, ćwiczeń, czy jakiś w ogóle gotowych ćwiczeń, które ja podsuwam moim dzieciakom do po prostu przypomnienia sobie danych rzeczy, to proszę się kontaktować, będę yy, myślała, jak Wam pomóc. Natomiast yy, na dzisiaj żegnam się i do następnego filmu, który też będzie dotyczył owoców, tylko już w pełnych zdaniach.
Cześć!